Witajcie kochani, przed Wami kilka wybranych zadań maturalnych z trygonometrii. No dobrze, nie będę owijała w bawełnę, o co chodzi, dowiemy się w trakcie trwania filmiku, więc zaczynamy. Pierwsze zadanie. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa jest równy pierwiastek z trzech przez dwa. Oblicz wartość wyrażenia. No właśnie, tutaj należy się zastanowić, czy my nie znamy tej wartości sinusa z tabelki, która jest przedstawiona dla trzydziestu, czterdziestu pięciu i sześćdziesięciu stopni. W tym celu weźmiemy sobie tabelkę funkcji trygonometrycznych, żeby, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście taki, taka wartość jest zamieszczona w tej tabelce. Okazuje się, że rzeczywiście mamy taką wartość. Zobaczcie, jeżeli chodzi o sinusa, szukamy sinusa, mamy sinusa i szukamy tej wartości. O, proszę bardzo, co to jest za kąt? Jest to sześćdziesiąt stopni. Więc co robimy? No oczywiście piszemy, ile wynosi cosinus tego samego kąta, czyli sześćdziesiąt. No piętro niżej znajduje się cosinus dla tego kąta, czyli widzimy, że to jest jedna druga. No i super, jeżeli udało nam się znaleźć wartość takiego kąta, no to praktycznie nie mamy już roboty. Więc co robimy? No podkładamy sobie do tego naszego wyrażenia odpowiednie wartości. dwa razy pierwiastek z trzech przez dwa i oczywiście podnosimy do kwadratu, odejmujemy czwórka razy jedna druga, zamykamy do kwadratu i równa się dwa razy, no oczywiście, żeby, żeby spotęgować, musimy osobno spotęgować górę, osobno dół, czyli licznik i mianownik. Więc pierwiastek z trzech do kwadratu to jest po prostu trzy, a pierwiast-, wróć, a dwójka do kwadratu to jest po prostu cztery. Odjąć cztery razy jedynka do drugiej to jest jeden, dwójka do drugiej to jest cztery, równa się. No tu możemy dla ułatwienia sobie zrobić przez jeden, żeby łatwiej Wam było mnożyć. To oczywiście skracamy, tu dwa, tu jeden, tu jeden, tu jeden i co uzyskujemy? Z pierwszego uzyskujemy trzy drugie, odjąć, a z drugiego jest to po prostu jeden. Więc trzy drugie to jest jeden i jedna druga, odjąć jeden, czyli mamy jedną drugą. A co gdyby tej wartości rzeczywiście nie było w tabelce? No to moi drodzy też nic straconego, bo mamy coś takiego jak jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden. No dobrze, no to, no to co? No to podstawiamy sinusa za, do tego wzoru na jedynkę jako pierwiastek z trzech przez dwa do kwadratu, słuchajcie. Po czym dodajemy cosinus kwadrat alfa równa się jeden. No tutaj jak poprzednio potęgujemy, więc mamy trzy czwarte, dodajemy cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Oczywiście przenosimy to na drugą stronę, czyli nasz cosinus kwadrat alfa, no to się równa jeden odjąć trzy czwarte. jeden odjąć trzy czwarte, tu idziemy sobie piętro wyżej, no to mamy oczywiście jedną czwartą. No i tu trzeba spierwiastkować obustronnie, żeby pozbyć się potęgi drugiej, ale że to jest kąt ostry, to my wiemy, że cosinus dla kąta ostrego jest dodatni, tak? No tylko dla rozwartego będzie ujemny, a my tu o rozwartym ani słowa, bo tutaj zobaczcie, jest treści zadania, że jesteśmy kątem ostrym. Czyli pierwiastkując cosinus alfa wynosi, uwaga, pierwiastek z jednej czwartej. No to chyba nie muszę mówić, że to jest cosinus jest równe jedna druga. No i zobaczcie, taka sama wartość nam wyszła jak wartość z tabelki. Więc jeżeli ktoś zapomni, że pierwiastek z trzech przez dwa może znaleźć w tabelce, no to moi drodzy z jedynki trygonometrycznej i też mamy takie samo rozwiązanie. No a ciąg dalszy już jest taki sam jak piętro wyżej, czyli podstawiam i obliczam całą wartość. No dobrze, no to myślę, że możemy przejść dalej. Jakie mamy kolejne zadanie? O, zobaczcie. Tutaj już mamy, że sinus alfa równa się cztery piąte. No i widzimy, że tutaj już no cztery piąte nie ma w tabelce. No i tu mamy do wyliczenia sinus alfa minus cosinus alfa, tak? Założymy, że alfa jest kątem ostrym. I teraz jak sobie poradzić z tego typu zadaniem? Jeżeli wiemy, że alfa jest ostry, tak, weźmy sobie tutaj ostry, to najprościej narysować sobie oczywiście trójkąt prostokątny. My sobie go w tym celu narysujemy, cyk. Tutaj oczywiście zaznaczamy, że tu mamy alfę, tu naprzeciwko alfy, słuchajcie, zawsze jest A, tutaj mamy B, a to jest zawsze C. No i oczywiście idziemy do tablic i tam szukamy sobie, albo już wiemy, że definicja sinusa w trójkącie prostokątnych jest proporcja A przez C. No a my tego sinusa, słuchajcie, tutaj mamy, czyli ten sinus to jest cztery piąte. Jeżeli to jest cztery piąte, no to słuchajcie, no to każdy powiedział, o, no to A to cztery, a C to pięć. No tak, ale nie do końca, ponieważ nie wiemy, czy to jest wersja skrócona, czy też nie. Więc no, zgodzicie się pewnie ze mną, jakbym napisała tu osiem dziesiątych, to to też jest wartość jako cztery piąte, tylko rozszerzone razy dwa. No właśnie, więc my generalnie nie możemy zakładać, że to jest cztery i pięć, tylko że to jest wersja skrócona. Dlatego też jak będziecie tu pisali cztery, to dopiszcie takiego x-a. Ten x no, w dużej części zadań jest nieistotny, ale są takie zadania, że on będzie mega istotny.
No a tu jak piszemy piątkę, to też z tym małym iksikiem. No i po co? No po to, że teraz oczywiście, słuchajcie, wjeżdża nam Pitagoras, tak? Wjedzie nam tu Pitagoras. No to uwaga, a kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. No dobrze. No to jeżeli tak, no to podkładamy. My wiemy, że a to cztery x, więc cztery x do kwadratu dodać, no i b kwadrat równa się pięć x i to do kwadratu. No dobrze, co robimy dalej? No dalej oczywiście, moi drodzy, no musimy potęgować, więc uwaga, wszystko do potęgi, tak? Żeby ktoś nie myślał, że tego x nie podnoszę. No to mamy szesnaście x kwadrat, dodać b kwadrat równa się dwadzieścia pięć x kwadrat. Przenosimy na drugą stronę i wychodzi, że b kwadrat równa się, uwaga, słuchajcie, dwadzieścia pięć x kwadrat minus szesnaście x kwadrat. No to wszyscy już wiemy, że to jest dziewięć x kwadrat. No a żeby zlikwidować potęgę drugą, no to musimy spierwiastkować stopnie, pierwiastkiem stopnia dwa. No i tu wtedy będzie b, pierwiastek z dziewiątki to trzy, pierwiastek z x kwadrat no to x. No to słuchajcie, mamy już odpowiedź, że nasze b to trzy x. A co mamy obliczyć? Sinus alfa minus cosinus. No dobra, no to zobaczmy, jak wygląda cosinus. I tu znowu sobie biorę proporcję. Kto nie pamięta, to oczywiście w tablicach to wszystko ma. No to to jest b przez c. Jak b przez c, no a moje b to trzy x. No to mam trzy x, a moje c to pięć x. I zobaczcie, mamy prosty rachunek, x się skracają, tak, wywalamy je i tu mamy trzy piąte. No brawo! No to już mamy praktycznie wszystko, co jest nam potrzebne. No bo tak, sinusa mamy, no i kosinusa też mamy, tak? A czemu napisałam tu trójka? Słuchajcie, tu nie, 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 trzy, tylko pięć, pięć. Tu ma być pięć, tak? Tu za szybko, zapośpieszyłam się, przepraszam. Yy, trzy piąte i cztery piąte dla sinusa. No to słuchajcie, biorę sobie to, to wyrażenie, czyli sinus alfa odjąć cosinus alfa, no i tu sobie podstawiamy. No to tak, sinus to cztery piąte, odjąć trzy piąte, no to to się równa, no to prosty rachunek, cztery odjąć trzy to jeden i mianownik przypisujemy, jedna piąta, no i mamy to. Ok, zobaczmy jak, tylko mówię, przypominam, to rozważamy, kiedy alfa jest ostry, tak? Kiedy alfa jest ostry, no rzadko się zdarza, żeby ktoś żądał, żeby był rozwarty, no ale o tym to kiedy indziej, jak będzie to rozwarty kąt. Dzisiaj skupiamy się na kątach ostrych. Dobrze, przejdźmy do kolejnego przykładu. Co tu mamy za zadanie? Słuchajcie, tutaj mamy, że cosinus jest równy pięć trzynastych i zobacz, macie zaznaczone, że cosinus, wróć, że alfa jest kątem ostrym, tak? Czyli no wiadomo, trójkącik. No to jedziemy, trójkąt prostokątny, cyk.
Zaznaczamy sobie alfę, naprzeciwko alfy jest zawsze A, tu się nie możecie pomylić, tu jest B, tu jest C. Zastanówmy się, co z definicji nam mówi cosinus alfa. No to to, że to jest B przez C. Jeżeli to jest B przez C, a ja tutaj mam, że to ma się równać pięć trzynastych, no to tak jak poprzednio interpretuję, że B to jest pięć, ale dokładam tego naszego x-ika. A C, że to jest trzynastka, czyli też dokładam tego naszego x-ika. No i kto tu wjeżdża? No wiadomo, Pitagoras. A kwadrat, B kwadrat równa się C kwadrat. No i wiadomo, podstawiamy. A kwadrat zostaje, B kwadrat no to jest pięć x do kwadratu równa się trzynaście x do kwadratu, wszystko w nawiasach. No to jedziemy. A kwadrat dodać dwadzieścia pięć x kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat. Na drugą stronę wyrzucamy te dwadzieścia pięć x kwadrat, czyli a kwadrat daje nam, uwaga, sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat minus dwadzieścia pięć x kwadrat. Czyli a kwadrat to jest sto czterdzieści cztery x kwadrat, co po spierwiastkowaniu daje nam, że a to jest dwanaście x. No i brawo, mamy to. Słuchajcie, to jest dwanaście x. Jeżeli ktoś kojarzy trójki pitagorejskie, no to może od razu sobie tu wpisać tą dwunastkę, ale jeżeli nie, no to Pitagoras, wiadomo. No dobra, już wszystko mamy w tym trójkącie, więc teraz zapytajmy się, jak brzmi definicja tego naszego sinusa, jeżeli chodzi o trójkąty prostokątne i tangensa. No sinus, no to wiadomo, A przez C, a tangens to jest A przez B. No to jeżeli to wiemy i wiemy, ile wynoszą nasze boki, no to wstawiamy. Nasze A to dwanaście x, a nasze C to trzynaście x. X oczywiście się skracają i mam dwanaście trzynastych. No i to samo robię tutaj. dwanaście x, a na dole pięć x. X się skracają, mam dwanaście piątych. No i koniec, i tylko znajduję taką odpowiedź, słuchajcie. No i znajduję, u, no to pierwsza, pierwsza by była dwanaście trzynastych, dwanaście piątych. Mamy to. Odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. Co tu mamy za zadanie, słuchajcie? Yy, mamy alfa i znowu, słuchajcie, jest napisane, że alfa jest ostry. No to super, bo tangens jest wtedy na plusie, cosinus jest wtedy na plusie, no i sinus jest wtedy na plusie. Jeżeli wszystko jest na plusie, to wiadomo, rysujemy sobie trójkąt prostokątny i oznaczamy tak jak zawsze alfa, naprzeciwko alfy jest A, tu jest B, tu jest C. Nigdy nie wolno tego, słuchajcie, zmienić, bo później możecie mieć niezłe problemy. Tym razem dali nam tangensa. No to zobaczmy, tangens alfa, co to jest z definicji trójkąta? No, jak jeszcze nie wiecie, to wiadomo, odsyłam do tablic, jest to A przez B, a jak A przez B i tu mamy dwie piąte. No to wynika z tego, że uwaga, no A to jest co? No to jest dwa, no tak, tylko że piszemy dwa x, wiadomo, żeby się poprawnie uczyć. Natomiast tutaj mamy piątkę, czyli oczywiście też z tym naszym przysłowiowym iksikiem.
Kto teraz wjeżdża? No wiadomo, Pitagoras wjeżdża, tak? No to bierzemy go a kwadrat, b kwadrat i c kwadrat, cyk. No i podstawiamy. W nawiasie dwa x, nie zapominajcie o nawiasach, bo to jest bardzo ważne. Bez nawiasu no to to jest błąd w zapisie. No i tu jedziemy. cztery x kwadrat, dwadzieścia pięć x kwadrat równa się c kwadrat. Mamy dwadzieścia dziewięć x kwadrat, co daje nam c kwadrat. Po spierwiastkowaniu mamy pierwiastek z dwudziestu dziewięciu x równa się c. Czyli my widzimy, że nasze c to jest pierwiastek z dwudziestu dziewięciu x. No dobrze. Zobaczmy, jak wygląda sinus. Sinus alfa to jest nasze a przez c, czyli a to jest dwa x, a c to jest pierwiastek z dwudziestu dziewięciu x. No to mamy dwa przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Gdy uwolnimy sobie niewymierność, to prawda w tym zadaniu nie, nie, nie trzeba, ale no jeżeli będzie inne, to żebyście wiedzieli, że nie wolno zostawiać niewymierności w mianowniku, czyli trzeba pomnożyć razy ten sam pierwiastek, co jest w mianowniku, licznik i mianownik. I u góry wskakuje nam ten pierwiastek z dwudziestu dziewięciu, a na dole zostaje liczba ta, która no, była pod pierwiastkiem. No zobaczmy teraz kosinusa alfę. Tutaj mamy oczywiście z definicji b przez c, czyli pięć xów przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. I tutaj dopiszemy sobie x. X się skracają, mamy pięć przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Tak jak poprzednio uwalniam tą niewymierność, tak, i to się równa pięć pierwiastków z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. No dobrze, została nam tylko kwestia teraz no, ogarnięcia, co to, to jest tam u góry. Żebyście tutaj lepiej widzieli, to może zaczniemy pisać już innym kolorem, bo wtedy będzie łatwiej rozróżniać te nasze zapiski. No to jedziemy. trzy kosinusy alfa minus dwa sinusy alfa. Na razie to wszystko przepisuję, słuchajcie. Sinus alfa minus pięć kosinusów alfa. No dobrze. No i wstawiamy. To mamy tak, trzy jako trzy pierwsza i kosinus szukamy, to jest pięć pierwiastków z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. Odjąć dwa, czyli dwie pierwsze razy sinus, to jest dwa pierwiastek z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. I na dole sinus, czyli dwa pierwiastek z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć i odjąć pięć pierwszych razy, no właśnie, razy i co tu mamy?
pięć pierwszych razy pierwiastek, pięć pierwiastków z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. No i równa się. Ok, no to słuchajcie, mianowniki są takie same, więc możemy sobie tutaj spokojnie dodać. Tutaj mamy piętnaście, tutaj mam cztery, czyli jak dodam piętnaście pierwiastków z dwudziestu dziewięciu, nie dodam, tylko odejmę cztery pierwiastki z dwudziestu dziewięciu, no to mam jedenaście pierwiastków z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. Co mam na dole? No tutaj na dole pięć razy pięć, dwadzieścia pięć, czyli dwa odjąć dwadzieścia pięć, no to mam minus dwadzieścia trzy pierwiastki z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. No masakra. No dobra, jeżeli tutaj, słuchajcie, macie tego jednego minusa, to możemy go po prostu zostawić z przodu i tak też zostawimy. Minus. I teraz tak, jedenaście pierwiastków z dwudziestu dziewięciu przez dwadzieścia dziewięć. Dzielenie zamieniamy na mnożenie, odwracając do góry nogami tą naszą liczbę, ale to chyba już powinniście wiedzieć. I tu mamy dwadzieścia trzy pierwiastki z dwudziestu dziewięciu. I słuchajcie, wszystko pięknie nam się teraz skraca. Te dwadzieścia dziewięć i pierwiastki z dwudziestu dziewięciu, wszystko się pięknie poskracało. I zostajemy z minus jedenaście dwudziestych trzecich. No dobrze, kochani, myślę, że no, to zadanie było rzeczywiście troszeczkę trudniejsze ze względu na to, że tutaj ten pierwiastek wystąpił, ale macie taką krótką lekcję na temat właśnie trygonometrii, a ściślej mówiąc funkcji trygonometrycznej kąta ostrego. Dziękuję ślicznie za uwagę, oczywiście pozdrawiam wszystkich moich słuchaczy i życzę powodzenia, zwłaszcza na maturze. Do usłyszenia i zobaczenia.